Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na kolejnym horoskopie, horoskopie i tarotowej prognozie dla wszystkich spod znaku lwa, lwów słonecznych, księżycowych, ascendentalnych, moi drodzy, na miesiąc maj dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Przypominam, że jest to czytanie ogólne, nie z wszystkimi może rezonować, jest to po prostu niemożliwe. Jest to czytanie, w którym, jeżeli nie rezonuje z Wami ten znak, sprawdźcie swoje znaki pomocnicze, czyli znak ascendentalny, tam gdzie macie księżyc urodzeniowy, jak i Wenus urodzeniową. No i moi drodzy, przejdziemy sobie teraz do Waszego czytania, bo nie będę tutaj przedłużać. E, więc tak, zobaczmy sobie, co, e, co tutaj się dzieje, moi drodzy. E, mamy na samym początku energię, która się pokazuje na ten miesiąc maja dla wszystkich, um, wszystkich lwów. Pokazuje się runa Berkanan. Runa Berkanan, ale to nie tylko jedyna runa, która wyskoczyła, bo jest jeszcze runa Uruz, moi drodzy. A więc bardzo duża mm, taka energia mm, przetrwania, taka energia radzenia sobie z ograniczeniami finansowymi, zawodowymi, um, takie również też walka o bezpieczeństwo swoje własne, ale też swoich pociech. Tutaj karty też pokazują, że w bardzo dużej mierze duża, duża ilość lwów ze względu na swoje dzieci, ze względu na to, na czym im zależy w życiu, będą chcieli to chronić, będą o to walczyli, będą po prostu tutaj jak lwice, no, że tak powiem, się zachowywały, czy jak, lwi, jak typowe lwy. Bardziej chodzi tu o przetrwanie środowiska domowego, nie wiem, tu są bardziej pokazane mi związki, sprawy rodzinne, relacji, jak i również problemów finansowych. Tak mi się ogólnie ta energetyka tego miesiąca pokazuje. Teraz w tle czytania energia, z, którym, z którymi wy wchodzicie, moje drogie lwy, do, tutaj do miesiąca właśnie maja. Jest to energia jakichś niewykorzystanych szans. Mogą być to niewykorzystane szanse na jakieś sprawy finansowe, finansowe, prawda? Mogą być to jakieś niewykorzystane szanse albo też kurczący się budżet rodzinny, finansowy i w związku z tym jakieś tutaj perturbacje i problemy z tym związane. Jakby dłużej ta sytuacja w takiej, w takiej jakby odsłonie, jaka jest obecnie, nie będzie mogła funkcjonować. W związku z tym um, pokazuje mi się tutaj w tle bezpieczeństwo waszych dzieci, bezpieczeństwo waszej rodziny, bezpieczeństwo finansowe, zawodowe, no różnego typu, tego typu historie mi się tu pokazują. Całość to jest tak, jedenaście, piętnaście i sześć, dwadzieścia jeden. Chodzi o to, żeby jakoś odnaleźć się w nowej rzeczywistości najprawdopodobniej, dlatego że karta wyjaśniająca to też jest siódemka buław, czyli taka walka z przeciwnościami losowymi, finansowymi, zawodowymi w związkach, w relacjach, coś takiego się tu pokazuje na maj. No dobrze, a co konkretnie, w jakiej dziedzinie? Zaczniemy od spraw zawodowych. I najpierw będę tutaj mówić o lwach, które posiadają, czyli mają stabilną pracę. Dla Was jakby sytuacja, tutaj macie trójkę buław. Wasza sytuacja jest tutaj pokazana przez trójkę buław w pozycji odwróconej i um, szóstkę denarów. Całość daje dziewiątkę, czyli eremitę. Na pewno trzeba tutaj do, dokonać do, do właściwych... Ktoś tu może mieć na przykład ochotę zmienić pracę w maju. Przy czym obydwie karty mówią, zastanów się, czy jest to dobra decyzja, dlatego że mamy tu eremitę. Eremita mówi o tym, jeżeli masz na wystarczająco dobre doświadczenie po to, żeby znaleźć coś lepszego, to tak. Jeżeli miałbyś znaleźć coś podobnego albo coś gorszego, to nie warto, tak? Coś takiego się tutaj pokazuje w kartach. Jeśli chodzi o te lwy, które szukają nowej pracy, czyli są bez pracy, dla Was jest karta kochanków w pozycji odwróconej i, moi drodzy, karta rycerza buław. Przede wszystkim może być tak, że w tej poszukiwaniach pracy na maj one mogą być dosyć trudne, dlatego że karta kochanków w pozycji odwróconej mówi o tym, że no może jeździcie na te interwiu, może gdzieś tutaj się spotykacie gdzieś na jakichś rozmowach kwalifikacyjnych, ale wasze marzenia nie do końca są spełnione. W związku z tym karty pokazują, żeby się nie poddawać i żeby dalej szukać właściwych umów. Jeżeli nie maj, no to będzie być może następny miesiąc, zaraz zobaczymy. Teraz, moi drodzy, jeśli chodzi o tych, te lwy, które mają swój własny biznes. Tutaj dla Was jest pokazana na maj dziesiątka mieczy. Bardzo duże przeciążenie i chęć już ochota do tego, żeby zamknąć ten biznes, zwłaszcza ten biznes, który nie daje Wam, tak, wkładacie więcej niż, ma, niż dostajecie z powrotem.
E, może są tu problemy z biznesem, z ludźmi, z klientami, tego typu historie i tu mi się pokazuje, że być może lew zakończy tą sferę działania, albo przynajmniej się, nie wiem, być może zmieni, zmieni ten biznes na jakiś inny, dlatego że w tej postaci, w której jest obecnie, no w maju nie będzie to przychodziło na pewno, może nawet spowodować, że ten biznes w końcu padnie. Ci, którzy chcą otwierać swój własny biznes w maju, te lwy, dla Was jest tutaj as kielichów, ale w pozycji odwróconej i wytłumaczony jest rycerzem mieczy. No, zdecydowanie tutaj karty pokazują, że jest to marzenie ściętej głowy, czyli w, w warunkach, w których wy w tej chwili jesteście, no można sobie myśleć, można wiele sobie wymyślić, ale ten pomysł nie jest dobrym pomysłem, więc przynajmniej nie w maju. Tak tutaj karty pokazują. Seniorzy, seniorki, czyli ci, którzy są na emeryturach, rentach, dla Was pokazuje się tutaj trójka mieczy i trójka buław. Możecie być przemęczeni, zmęczeni na przykład opieką nad swoimi wnuczętami czy wnukami. Po prostu ktoś i tutaj jak z rodziny, nawet jak wam podrzuci te wnuczęta i nawet wam zaproponuje nawet przyjazd czy coś, to będziecie miały po prostu tego dosyć. Karty pokazują też, że jeśli chodzi o... Jest tu też dużo smutków. Pokazuje mi się taka sytuacja, że możecie być rozczarowani na przykład pieniędzmi, które otrzymujecie i trzeba będzie na przykład znaleźć coś sobie dodatkowego, żeby dorobić, więc coś takiego mi się tutaj pokazuje. Dobrze, no to przechodzimy do spraw uczuciowych. Sprawy uczuciowe najpierw dla lwów w stałych związkach. Dla Was na maj pokazana się, pokazała się karta, moi drodzy, króla buław w pozycji odwróconej, to jesteście wy, a więc można powiedzieć, że wy w tym związku nie jesteście sobą, macie już chyba dosyć, więc mówię tu przede wszystkim o tych lwach, które nie mogą być sobą w swoich własnych związkach, tak? O tych mówię tutaj. Więc dla was pokazuje się, że możecie po prostu pewien związek w końcu zakończyć. Coś się kończy, coś nowego się zaczyna. Um, Skupicie się przede wszystkim na finansowej sprawie, finansowych sprawach i karierze, zamiast inwestować w związek, który nie daje wam satysfakcji i nie daje wam przyszłości. Dla tych, którzy są stanu wolnego, na maj pokazuje się um, paź, bu, paź denarów w pozycji odwróconej. Wytłumaczony jest, moi drodzy, czwórką buław. Obydwie karty dają piętnastkę, więc, moi drodzy, dla was z kolei przeanalizowanie takich rzeczy i takich propozycji matrymonialnych czy życiowych, czy są one ugruntowane? Czy to jest osoba, zadajcie, zadawajcie tutaj sobie pytanie w maju, czy osoba, która mi coś proponuje, czy ta osoba jest osobą na stałe, na, z możliwością bycia na stałe, z zamieszkaniem ze sobą razem. Jeżeli odpowiedź jest nie, to ja bym w takie związki nie wchodził. Tutaj rada też z kart jest taka, że tutaj samo oszukujecie samych siebie w tych relacjach i związkach, albo wy oszukujecie partnerów, albo partnerzy, potencjalni partnerzy oszukują was. Macie się uwolnić z tego typu toksycznych relacji e, partners i tak, tego typu kandydatów. A tylko tacy będą w maju, więc ja bym chyba sobie dał spokój. Jeśli chodzi o, mm, o sprawy rodzinne, waszą rodzinę najbliższą, tutaj się pokazuje, moi drodzy, ósemka denarów w pozycji odwróconej jest wytłumaczona paziem denarów. Na pewno jest tutaj zdecydowanie, są to problemy finansowe, problemy też z dziećmi. Jeżeli dzieci to takie niesubordynowane, wszędzie ich pełno. Trzeba troszeczkę tutaj im dać jakichś obowiązków, żeby oni, one się czymś zajęły, ale tu mi się też pokazuje, że mogą być kłótnie i, i problemy w związku ze względu na dzieci i ze względu na finanse. Jeśli chodzi o sprawy, moi drodzy, finansowe w maju, no to karta czwórki buław w pozycji odwróconej mówi o tym, że i trójki denarów, mówi o tym, że trzeba coś zrobić, żeby podreperować domowy budżet. Zdecydowanie. I tutaj jakby no już ta czwórka buław mówi o tym, że no nie jest dobrze, więc trzeba coś zrobić, jakiś projekt, coś zarobić, jakieś dodatkowe oszczędności czy pieniądze. Dobrze, moi drodzy, no to teraz zdrowie. W zdrowiu macie czwórkę mieczy i wytłumaczona jest dwójką mieczy. Ja wam przeczytam, co z czwórką mieczy się wiąże. Choroby wirusowe przenoszone drogą kropelkową, ostry zespół niewydolności oddechowej, ptasia grypa, paragrypa, czyli choroby wywołujące objawy podobne do grypy. Także tu na to macie zwrócić uwagę. Dwójka mieczy mówi o tym, że czegoś nie będziecie chciały przyjąć do wiadomości. A dwójka mieczy też mówi o tym, że żeby więcej też jakby mieć kontaktu z naturą, z czystym powietrzem, nie siedzieć z jakichś takich zatęklonych. Też może być tak, że jakby nie, nie będziecie chciały iść na urlop, bo to będzie najmniej odpowiedni moment, a wtedy właśnie na przykład zachorujecie albo rozchorujecie się i będziecie mieć przerwę w pracy. No, tak to też się czasami zdarza, moi drodzy. Dobrze, no to zobaczmy teraz, moi drodzy, relacje z środowiskiem, o ludźmi wokół was. Tutaj macie dwójkę mieczy i trójkę cesarzową wytłumaczoną. Przede wszystkim myślę, że duża część z lwów może być jednak zamknięta na pewne kontakty, zwłaszcza z osobami, które na przykład nie rozumieją waszej sytuacji życiowej, którym, które mają dokładnie znacznie lepszą sytuację życiową. Jakby z tymi osobami możecie się pokłócić. Jeżeli macie takie koleżanki, zwłaszcza w twoim otoczeniu, bo tu mi się pokazują bardziej kobiety, czy nawet mężczyzn, to tu możecie po prostu na zasadzie syty nie zrozumie głodnego, tak? Więc tutaj może być jakby pokłócenie się o te sprawy i niezrozumienie.
Jeśli chodzi o sprawy związane z tym, tematy tabu, które są tutaj do rozstrzygnięcia, macie tutaj szóstkę mieczy w pozycji odwróconej, wytłumaczoną, wytłumaczone dwójką buław. Ktoś z lwów może się zastanowić albo czuć się troszeczkę między młotem a kowadłem. Z jednej strony by chciał odejść, zostawić, rzucić wszystko, być może wyprowadzić się, wyjechać za granicę, ale z drugiej strony nie umie podjąć tej decyzji, więc coś takiego mi się tutaj pokazuje. Albo na przykład powrócić za granicę. Jeśli chodzi o relacje międzyludzkie, relacje z waszymi dziećmi, tu macie, moi drodzy, diabła, diabła, który jest wytłumaczony kartą Króla Mieczy. No i co to oznacza? Co to oznacza? Oznacza to przede wszystkim, że ktoś tutaj w relacji ze swoimi dziećmi jest bardzo taki autorytatywny, nie pozwalający tym dzieciom na wiele, jest bardzo despotyczny, więc jeżeli ktoś jest tutaj w waszej relacji takim ojcem, czy na przykład, czy, czy wy jesteście takimi osobami, czy też może wasz partner, partnerka jest taką osobą, to tutaj nie jest to dobre wychowanie dzieci i z tego mogą się robić tutaj bardzo duże jakieś problemy rodzinne w przyszłości. Dobrze, no to nauka i wiedza, moi drodzy, na ten miesiąc. Tutaj macie czwórkę kielichów w pozycji odwróconej i asa denarów. Czwórka kielichów w pozycji odwróconej mówi mi o tym, że nie będziecie mieć zbytnio ochoty na przyswajanie nowej wiedzy. Będziecie, chociaż jakieś tutaj możliwości będą, natomiast wy możecie jakby na przykład zdecydować, że wy już wiecie wszystko i nie będziecie pogłębiać jakiejś tutaj wiedzy. A szkoda, bo dlatego, że tutaj warto by było się czegoś douczyć, czegoś się dodatkowego dowiedzieć. No i moi drodzy, mm, ostatnia karta to jest, czy ma was oświecić w tym miesiącu, odwrócona ósemka kielichów. No właśnie, chcę i nie chcę. Chcę być z daną osobą, ale też nie chcę i chcę odejść. Więc tutaj karta bramy wytłumaczona jest też przez ósemkę denarów. Karty pokazują, że te z was, które nie chcą podjąć normalnej pracy na etacie albo próbują od tego uciec, nie uciekniecie od tego. Myślę, że będziecie musiały to zrobić prędzej czy później. Dobrze. Podsumowanie tego czytania dla, dla wszystkich tych z Was tutaj. To jest tak, ósemka, czwórka, dwanaście, osiemnaście, dziewięć, sześć, piętnaście, siedemnaście, dwadzieścia jeden, trzy, cztery, siedem, osiem, piętnaście, sześć, siedemnaście, siedemnaście, dwadzieścia dwa to jest cztery, cztery, siedem, osiem, osiemnaście, dziewięć, sześć, piętnaście i piętnaście plus trzy to jest osiemnaście. Czas pozbyć się jakichś złudzeń, coś um, i złudzeń i lęków i strachów przed ruszeniem w coś nowego, bo e, moje drogie lwy, w maju trzeba będzie ruszyć, e, jakby już nie będzie możliwości um, uciekania od pewnych problemów, sytuacji, trzeba będzie się z nimi zmierzyć. Także tak tu mniej więcej e, pokazuje maj dla lwów. Ja teraz, moi drodzy, tylko poodwracam sobie odpowiednio karty na następne czytanie. A wy nie uciekajcie, ponieważ to jeszcze nie koniec czytania, moi, moi drodzy, dlatego że macie tutaj jeszcze czytanie dekadami, także myślę, że warto jeszcze poczekać i posłuchać tego, co tutaj będzie dla was w przekazach dla os- z osób z poszczególnych dekad. Tak. Dobrze, więc tu już mamy zrobione. Ja teraz wyciągam karty z dekadami, z czytaniami dla dekad i zaczynamy od dekady pierwszej. Sobie tylko rozłożę tutaj karty. Oj, spadła mi wasza afirmacja. Dobra, no to zaczynamy. Miesiąc dla dekady pierwszej, jeśli chodzi o sprawy e, e, maja. Macie tutaj dziesiątkę, dziesiątkę mieczy w pozycji odwróconej. Jest to zdecydowanie jakiś koniec, jakiś koniec. Niektórzy mogą mieć ten przysłowiowy już ostatni miecz wbity w plecy w jakiejś sprawie. Może to być sprawa związana z... Niektórzy mogą mieć zdrowie, niektórzy mogą mieć, moi drodzy, jakieś tutaj sprawy związane z pracą, z jakimiś takimi rzeczami. Dekada pierwsza zdecydowanie ma ruszyć do przodu, ponieważ coś już się tutaj zamyka całkowicie przed wami i to ma odejść. Teraz, jakie są zagrożenia? No szóstka e, przeciwności, szóstka mieczy. Wy nie chcecie wyjść z tej sytuacji albo ruszyć dalej, zostawić to, co już wam nie sprzyja, to, co nie jest dla was dobre. E, teraz, co wy, co jest przed wami ukryte w tym miesiącu? W ogóle macie same miecze, moi drogie. Dwójka mieczy. Przed, ukryte jest przed wami to, że nie dogadacie się z tymi osobami, z, z tymi e, sytuacjami, e, czy to w pracy, czy to w związku i tak dalej. Tu naprawdę trzeba będzie odejść. I co ukrywacie przed sobą? To jest dziesiątka denarów. Dziesiątka denarów ukrywacie przed sobą, że wszystko jest fajnie, w porządku, że wszystko jest, e, że e, problemy rodzinne was nie dotyczą, e, finanse was nie dotyczą. Otóż nie. Tutaj trzeba będzie coś naprawdę zmienić. Tutaj dla was podsumowanie to jest dziesiątka, szóstka, szesnaście, osiemnaście, dziewięć, dziewiętnaście. Karta dziewiętnastki mówi o tym, że zwłaszcza tutaj w sprawach jakichś rodzinnych z dziećmi będą rozczarowania i to takie chwyty poniżej, poniżej pasa. Więc ja bym tutaj powiedział, że zwłaszcza ze strony mężczyzn, także ja bym tutaj powiedział, że coś trzeba tutaj mm, przestać się łudzić. O, tak bym to określił. Przestać się łudzić w tej sytuacji. Rada aniołów dla Was. Zobaczymy teraz Radę aniołów dla Was na ten miesiąc, dla pierwszej dekady. Siódemka mieczy i Archanioł Raguel. Archanioł Raguel tutaj um, zaleca, żeby wybrać swoją wolność, ale w sposób taki mądry, logiczny, przemyśleć pewne sprawy. Lepiej się ulotnić z jakiejś trudnej sytuacji wcześniej niż na przykład czekać na ostatnią chwilę. Jest dużo też takich działań zakulisowych nieszczerych dla Was. Macie uważać na ludzi, sytuacje, z którymi współpracujecie. Teraz odpowiedź na jedno z Waszych pytań odnośnie maja. Zadajcie je sobie teraz w tej chwili. I uwaga, już odpowiadam. Wypatruj znaku w tej sprawie, bo dostaniesz znak z nieba odnośnie tej sprawy, o którą pytasz. I pozytywna afirmacja dla dekady pierwszej to jest: bądź cierpliwy, wszystko ma swój czas. Nawet te najgorsze rzeczy. One kiedyś miną. No i moi drodzy, przechodzimy teraz do dekady drugiej, także zapraszam teraz dekadę drugą, żeby przedstawić Wam, co Wy tu macie z kolei. Wy macie Asa Buław na, na maj, więc dla Was jest bardzo fajna karta. To znaczy karta mówi: idź do przodu, rób to, co powinnaś, co chcesz stworzyć. Jest bardzo pozytywna energetyka w miesiącu maju dla dekady drugiej. To, co będzie takim przeszkadzaczem, to jest czwórka, czwórka mieczy, czyli no może, są nowe okazje, nowe możliwości, a Wy po prostu możecie je prześpić albo prze, przezimować. No to nie jest dobre rozwiązanie tej sytuacji. Co jest przed Wami ukryte? To jest karta kochanków w pozycji odwróconej. Mogą być to jakieś nowe umowy, nowi ludzie w Waszym życiu, nowe związki, nowe relacje, nowa praca. Natomiast co ukrywacie przed sobą, to jest paź denarów. Ukrywacie przed sobą to, że nie jesteście w stanie na przykład zorganizować sobie albo znaleźć nowej pracy i znaleźć, do, zarobić dodatkowej pieniędzy. To jest takie oszuki, samo oszukiwanie samego siebie. Czyli ruszamy do przodu, moi drodzy. jeden, cztery to jest pięć, jedenaście, dwadzieścia dwa. No i karta głupca, która zdecydowanie mówi Wam: idźcie do przodu, nie oglądajcie się. Maj to dobry czas dla drugiej dekady znaku lwa, zdecydowanie. Teraz, moi drodzy, zobaczmy sobie radę anielską dla Was. Um, tu macie Archanioła Sandalfona z kartą z, e, arcykapłana, która mówi o tym, że masz e, e, zadziałać tutaj w, zgodnie z normami, jakąś moralnością. E, e, karty mówią o tym, że ci, którzy mają jakieś wyższe wykształcenie, jakieś świetne papiery, to karty pokazują mi tutaj, że dostaniecie pracę, na którą zasługujecie. Naprawdę. Macie w tym miesiącu być może nie łapać się jakichś niższych okazji, takich okazji, w które nie sięgają, nie dostają do waszych kwalifikacji i zdolności. Nie bierzcie czegoś gorszego na rzecz tak naprawdę lepszego, więc tutaj to od razu mówię. Dla tych, którzy mają gorsze kwalifikacje, może czas po prostu te kwalifikacje doszlifować, do, podciągnąć do góry. W tym miesiącu możecie liczyć również na osoby jakieś um, postawione szefów, e, dobre relacje z szefem, osobami na jakimś stanowiskach. E, zadajcie sobie pytanie odnośnie maja i ja już odpowiadam na to pytanie. Odpowiedź brzmi: zdobądź więcej informacji. A więc e, może ten e, arcykapłan też wskazywać właśnie, że macie zdobyć więcej informacji, jakichś szczegółów odnośnie tego waszych planów w, w maju. Pozytywna afirmacja dla drugiej dekady to jest obdaruj miłością siebie i innych. No i ostatnia tutaj e, dekada, moi drodzy, to jest dekada trzecia znaku lwa. Co dla dekady trzeciej się tutaj pokazuje? Dekada trzecia ma bardzo pozytywną kartę. Macie świat w pozycji prostej, a więc jeżeli ktoś chce wyjeżdżać za granicę, ma plany za granicą, chce współpracować za granicą, e, chce pracować przez internet, e, no cokolwiek byście tutaj sobie nie zażyczyli, to jest naprawdę bardzo właściwy kierunek działania. Praca przez internet, szukanie pracy przez internet, szukanie jakichś grup, konsolidowanie się z jakimiś grupami przez internet. Pokazują mi się wyjazdy zagraniczne. Jeżeli jesteście obecnie za granicą, to pewne sprawy, sprawy się uruchomią, tak? Będziecie, będziecie szukali pracy i tą, tą pracę znajdziecie. Na co macie uważać? Na trójkę buław. Trójka buław mówi o tym, że żebyście ustalili sobie jakiś cel, żebyście wiedzieli, dokąd zmierzacie, po co zmierzacie, co wy tak naprawdę, czego wy tak naprawdę chcecie, co jest przed wami ukrywane. Rycerz buław, że tak naprawdę przed wami jest ukrywane to, że jesteście naprawdę wykwalifikowanymi pracownikami, być może osobami, które mają, dzierżą w sobie umiejętności i wiedzą, jak wszystko zorganizować. I tutaj to jest to, co jest ukrywane przed wami, może nie będzie wam w nowej pracy pokazane albo w środowisku, w którym jesteście, ale jesteście naprawdę za takich uważani. Co ukrywacie przed sobą? Piątka mieczy. Na pewno ukrywacie i w pozycji odwróconej, ukrywacie przed sobą swoje mm, złe zachowanie, tak? Może to być zachowanie właśnie, które powoduje konflikty, problemy, trudności w miejscu zatrudnienia, czy to w relacjach, czy w związkach i tu należałoby nad tym popracować, po prostu uderzyć się mea culpa, no i zacząć nad sobą coś zmieniać w sobie. Trzy, trzy to jest sześć, sześć plus, moi drodzy, dwanaście to jest osiemnaście i dziewięć plus pięć to jest czternaście. Wy macie się zbalansować, zbalansować życie rodzinne, finansowe, zawodowe i nie iść na noże w nowych miejscach pracy, w nowych środowiskach. Także tak to mniej więcej karty pokazują. Rzucić na luz troszeczkę, będzie dobrze. No i rada od aniołów to jest piątka buław. Piątka buław i Archanioł Jeremiel, który mówi o tym, że pamiętaj, że konflikty najpierw są w nas samych, a później my To jest ta karta, która też nas uczy zawalczyć o samych siebie, zawalczyć o, zrozumieć, że my jest, jesteśmy godni dostać to, czego chcemy, ale mamy walczyć w sposób taki zdrowy, zdrowy z konkurencją i tak dalej, a nie na noże i, i najgorszymi tutaj praktykami. Więc tutaj to jest też pokonywanie samego siebie w tej karcie i ta karta mówi: pokonaj samego siebie, bo jesteś w stanie uzyskać to, czego pragniesz. Rada i odpowiedź na Twoje pytanie odnośnie maja, dla Ciebie, mój drogi lwie z trzeciej dekady, już odpowiadam, przebaczenie. A więc jeżeli przebaczysz sobie i innym i puścisz wolno, sprawa zostanie uzdrowiona, o którą pytasz. I pozytywne afirmacje dla Ciebie na maj to jest wybaczaj sobie innym. Zobaczcie, jak to się pokrywa. I ostatnia karta. Zmierzaj do swojego celu i nie poddawaj się. No i tym oto sposobem, moi drodzy, dobrnęliśmy do końca czytania dla lwów na miesiąc maj dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Ja Wam serdecznie dziękuję. Kochani, nie zapomnijcie się po prostu tutaj zasubskrybować, zostawi-, zostawić kciuka w górę, zalajkować, zostawić komentarz. Myślę, że to jest niewiele za to, co dla Was robię wolontarialnie. Oprócz tego, moi drodzy, jeżeli się subskrybujecie, nie zapomnijcie o naciśnięciu dzwoneczka z opcją wszystkie powiadomienia, bo tylko w ten sposób będziecie mogli uzyskać te powiadomienia na Waszą skrzynkę e-mail. Ci z Was, który, którzy nie mogą znaleźć moich filmików na internecie, bo znowu się takie cyrki dzieją na internecie, e, kochani, wpisaj, wpisujcie w wyszukiwarkę Guardian Reiyel i tu znajdziecie mój na pewno profil i mój, e, moje konto i tylko w ten sposób. E, poza tym, jeżeli trudno Wam znaleźć moje filmiki, odwiedzajcie często moją stronę w w w kropka guardian reiyel kropka com. Na niej są tak zwane playlisty z YouTube'a, na których e, jest, są te listy właśnie e, update'owane co chwilę po, po no, najnowszych nagraniach filmików, więc myślę, że warto je wizytować. Oprócz tego zapraszam do nowo otwartej grupy na Facebooku. Żeby się do niej dostać, znajdziecie linki pod spodem tego filmiku, jak i również na głównym e, headerze mojego e, panelu YouTube w prawym dolnym rogu z literką F, który zawiedzie Was do grupy, która się nazywa Guardian Reiyel Angelic Tarot and Oracle Guidance. Jest ona po polsku i po angielsku. Żeby dostać się do grupy, musicie mieć profil osobowy istniejący co najmniej rok czasu na Facebooku i, moi drodzy, zgodzić się na warunki grupy i odpowiedzieć na wszystkie jej pytania. Jest to grupa zamknięta, kochani. To tyle z mojej strony. No i kochani, zapraszam Was teraz w, w zasadzie na, na kolejne czytania miesięczne, a ja Wam na ten moment serdecznie dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.